Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony AC12 i witam Was dzisiaj w kolejnym odcinku z Polskie Gospodarstwo. Jak widzicie, tu już przekosiłem dwa pola z owsem. Chwilę, tylko te dźwięki ściszę. Chwilę sobie cicho. O. I dzisiaj kupujemy to pole z pszenicą. Tak, z pszenicą. Bo postanowiłem kupić to pole, więc to od razu zróbmy.
O kurwa!
Pole 123, 32 ary. Kupujemy. Oficjalnie mamy 8876 na koncie. Rozważam, czy by tej miedzy wtedy by nie przeorać, żeby mieć już łatwiej, ale to będzie trzeba jeszcze sprawdzić. Jak widzicie, to już mam prawie zbiornik nakoszony, więc idzie dość, dość ładnie. Co prawda tutaj jest nawiezienie na 50%, jak pamiętam, ale jeszcze się upewnię. Wapno. Tak jest. Tutaj ta pszenica też pójdzie w słomę, więc będzie ciekawie z presowaniem, ale jak tu na polu wychodzi tak mało tego wszystkiego, chodzi mi o słomę, to wolę też zrobić troszeczkę więcej tej słomy, a żeby zostało, niż jak później się mam martwić, że słomy nie mam, słomy nie mam. Plan będzie też jeszcze na odcinek z wapna, tylko prawdopodobnie będę kupować już nową solarkę. To jest jeszcze niepotwierdzone, ale zapewne będę już kupował. Mi się nie chce bawić tym kosem. Będzie chyba Janpol, czy coś podobnego. Bo już kiedyś zapowiadałem, że chcę kupić większy rozsiewacz, bo wtedy będę mógł się prawdopodobnie bawić w ścieżki na polu. I mi wtedy to też trochę pomoże w robocie, bo będę mógł nagrywać nawożenie. Bo tak to się nie opłacało nigdy, bo to więcej jeżdżenia niż pomysłu na to było. Zawsze to nawożenie omijałem na odcinkach, bo też nudne, jak się cały czas jeździ, jeździ, jeździ na tym poletku.
No to będzie na pewno do kupienia. W poprzednim odcinku zasiałem na tym polu koło gospodarstwa przez 39. Na 39 zasiałem trawę. Jak ktoś nie widział, to zapraszam do obejrzenia. No, i będzie pełna przyczepa. Kombajn. Dobra. No i niestety nie pójdzie tak na jeden zbiornik. Uwaga. I stop. Tu już mam 12, szóstkę przygotowaną. Ruszam od razu z trójki. Tak, kogut zapalony, kogut zapalony. Zaraz wam tu. O, i piesek. O, tutaj właśnie na tym polu została zasiana trawa. No już nawet coś tam urosło. Ale jeszcze za mała, żeby ją kosić. O, tu proszę bardzo. Zasiana trawka. Prawdopodobnie będę chciał zrobić dwie łąki, żeby nie było, że tylko jedna łąka, jedna łąka i żeby się to nie nudziło. Więc to będzie trzeba wykombinować jakieś fajne pole, ale na razie będzie trzeba zarobić, bo pieniędzy brak. Ale w najbliższym czasie, mam nadzieję, będzie sprzedaż rzepaku, bo trochę rzepaku mamy. Cena może nie zaskakuje, ale we wrześniu pokazuje, że niby ma być ta najwyższa cena. Ale komu tu wierzyć? Nie wiadomo. O, ale tu jest pole. Też rozważam, czy by nie zainwestować już w jakąś zgrabiarkę, bo tym moim pająkiem się fajnie robi, bo mamy dwie prace robione za jednym zamachem.
Ale to też tak nie da rady tak zrobić tego idealnie zawsze. A z grabiarką to byłoby ciach, ciach, ciach i po robocie. Tylko to też swoje wszystko będzie mnie kosztować. A jakby już wlatywałby sprzęt do sianokosów, to wtedy też kosiarkę bym już kupował. Żeby to już było piękniej, by wtedy by byłoby do szóstki. Zapewne. Żeby szóstka też trochę z czymś polatała. Aha. Bo szóstka to się nudzi na moim gospodarstwie. Bo nie ma co robić. Takie ładne zdjęcie. Dobra. Szóstkę zostawiam. O, będzie pełna przyczepa. To mi się podoba. Owiec będę chyba sprzedawać w odcinku zimowym. Więc będzie trzeba to ogarnąć. I tu już jak widzimy na załączonym obrazku skończyłem właśnie żniwa owsiane, owsa. Teraz prawdopodobnie już polecę z timelapsem, żeby wykosić jeszcze tą pszeniczkę. Tylko też jeszcze zrobimy ten poprzeczniak i będziemy startować. O, wjeżdżamy w końcu na nowe pole. W końcu na nowym polu. Będzie też tutaj roboty trochę. Wiadomo, jak to nowe pole. Trzeba tutaj wszystko poogarniać, pokminić, jak to dobrze zrobić. I prawdopodobnie też to obok pole wleci, ale to nie wyprzedzajmy faktów. O, też pole będzie na 3 razy. Powinien jutro wlecieć odcinek z życia u wuja w końcu.
Więc mam nadzieję, że oczekujecie na tę serię w miarę możliwości. I w środę powinien też jeszcze wlecieć odcinek z polskiego gospodarstwa, bo słomę bym sobie popresował na odcinku, tak sądzę. I musiałbym też przywieźć w końcu te wapno. Bo muszę wszystkie powapnować pola. O, tu pola. Tu trzeba będzie powapnować. Tu wszystko. No tak małymi kroczkami. Na razie tu chcę te główne pola ogarnąć. Będę mieć ogarnięte już też. Bo tam łąka to już później to się powapnuje czy coś. A w ogóle, czy ja mogę na łąkę wylać gnojowicę? Mogę. Okej. Czyli już mamy temat na nowy odcinek. Owiec. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, dojedziemy do końca. I chyba wtedy bym puścił już tego timelapsa, żeby tu nie zanudzać moim gadaniem. Jeszcze zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy po 160 subów. Bardzo wam dziękuję, że już mamy 158 subów. Już prawie 200, a na 200 subów będę planował zrobić jakiś specjal. <clears throat> I live'a może zrobię w tym tygodniu, jakby się udało, na wieczór, więc wypatrujcie powiadomień. I tak planuję, żeby zrobić jakiegoś live'ika w końcu. Mi się udało to zrobić, żeby móc zrobić live'a. Tam się mnie w sumie jakiś widz pytał, kiedy będą live'y, więc odpowiedziałem. I też jeszcze będzie tutaj właśnie live robiony na polskim gospodarstwie, żeby tutaj akcję trochę podgonić. I wtedy na odcinku streszczę, co się ciekawego odwalało na live'ie. Może ktoś przyjdzie na live'a.
Robimy poprzeczniaka. Też mam nadzieję jeszcze, że za niedługo może wleci akcje polowe w realu. Więc będzie też trochę nagrywek, ale jeszcze nie. Więc będziecie co robić, jak coś. Dobra. Nie przeciągam, więc do następnego odcinka. Puszczam timelapsa. Na razie, cześć.
Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Takie to życie dziwne jest. Miłość, tęsknota ścigają się. Możesz uciekać, możesz nie. Jedno i drugie dopadnie cię. Więc gdy wspomnienia męczą cię, wracają myśli, krótkie dnie. Zobaczyć jeszcze raz. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest. Jej piękne czarne oczy, śnią się czarne oczy, ich nie przeoczysz, wiem, że nie. Jej piękne czarne oczy, widzę czarne oczy, to za mną kroczy, ze mną jest.
Chciałbym wierzyć, że życie jak film, codziennie niesamowita historia, wielka miłość szalona jak ty. Kusi mnie, o, bawi mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Kusi mnie, o, bawi mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans, tak, jutro się przekonasz, jak niewiele był wart. Nigdy moją nie byłaś, o nie. Może to miłosna euforia, tak rozpalasz me ciało i krew. Kusisz mnie, o, bawisz mnie jak Kalifornia. Wakacyjna miłość, tak, wakacyjny chłopak zaczarował twój świat. Wakacyjny romans.